Czytanie z księgi proroka Zachariasza. Tak mówi Pan. Na dom Dawida i na mieszkańców Jeruzalem wyleję ducha łaski przebłagania. Będą patrzeć na tego, którego przebili, i boleć będą nad nim, jak się boleje nad jedynakiem, i płakać będą nad nim, jak się płacze nad pierworodnym. W owym dniu będzie wielki płacz w Jeruzalem, podobny do płaczu w Hadad-Rimon na równinie Megiddo. W owym dniu wytryśnie źródło, dostępne dla domu Dawida i dla mieszkańców Jeruzalem, na obmycie grzechu i zmazy. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje.
Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Bo Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Ciebie
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, wszyscy przez wiarę jesteście synami Bożymi w Chrystusie Jezusie, bo wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Nie ma już Żyda ani poganina, nie ma już niewolnika ani człowieka wolnego, nie ma już mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteście kimś jednym w Chrystusie Jezusie. Jeżeli zaś należycie do Chrystusa, to jesteście też potomstwem Abrahama, dziedzicami zgodnie z obietnicą. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, a one idą za mną.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyzny, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zaśpiewajmy pieśń do Ducha Świętego i zapraszamy siostry.
Duchu Święty, przyjdź, prosimy, Twojej łaski nam trzeba. Niech w nauce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy stałością, a jej światłem oświeceni w dobrym będziem utwierdzeni.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, ja mam na imię siostra Emanuela.
Jest ze mną siostra Rosalia i siostra Erika. Jesteśmy ze Zgromadzenia Sióstr Męki Pana naszego Jezusa Chrystusa. W skrócie mówią o nas siostry pasjonistki. A tak naprawdę pasjonujemy się męką pańską. Ponad sto lat temu nasza założycielka, prosta polska dziewczyna, pochodząca z Bulowic, dziś już służebnica Boża Matka Józefa Hałacińska, powołała do istnienia zgromadzenie, którego członkinie mają wynagradzać Jezusowi za grzechy własne i całego świata. Matka mówiła do swoich duchowych córek, że w każdym drugim człowieku, szczególnie w człowieku cierpiącym, mamy widzieć Chrystusa i temu Chrystusowi służyć. Staramy się być wierne temu dziedzictwu duchowemu, które zostawiła nam Matka Józefa i od stu lat posługujemy w Polsce i poza jej granicami. Tak jak widzicie, jest z nami siostra z Kamerunu. Pracujemy w Kamerunie na sześciu placówkach. Pracujemy w Kanadzie, w Rzymie, w Niemczech. Pan Bóg posyła nas do różnych zadań. Posługujemy jako kancelistki w kancelariach parafialnych, jako zakrystianki, katechetki, nauczycielki, pielęgniarki. Prowadzimy wiele dzieł w Afryce, w Polsce dwa dzieła. W Mucharzu przedszkole dla małych dzieci i w Dąbrowie Górniczej, gdzie obecnie przebywam, dom opieki dla osób starszych. Kochani, dla mnie po osiemnastu latach posługi w katechezie to wielki dar, misja i zadanie, bycie z osobami starszymi, posługa z nimi na co dzień, przebywanie wśród nich. Moi drodzy, myślę, że każdy z Was doskonale wie, że największą chorobą współczesnych czasów wcale nie są nowotwory i inne schorzenia, ale tak naprawdę samotność. To ona najbardziej dotyka ludzi współczesnych czasów. Samotność, brak miłości, brak drugiej bliskiej osoby. I nasz dom, dom w Dąbrowie Górniczej Strzemieszycach, my nazywamy ten dom taką przystanią nadziei, bo tak właśnie jest. W naszym domu przebywa trzydzieści osiem osób. Jest to dom wyjątkowy, bo zakupiony przez naszą założycielkę, Matkę Józefę, sto lat temu. Kiedy powstawało zgromadzenie, wiele kobiet straciło w czasie wojny mężów, ojców, dzieci. I to właśnie tam, wtedy w Strzemieszycach Wielkich, Matka Józefa przygarniała dzieci sieroty, kobiety, które zostały same. Siostry swoje pokoje zamieniały na sale dla dzieci, gdzie mogły się bawić, uczyć, czytać, pisać, Do naszego domu przychodziły samotne kobiety, które uczyły się szycia, gotowania. Były to bardzo trudne czasy. W czasie wojny musiałyśmy opuścić ten dom, później do niego wróciłyśmy i po wielu, wielu trudach udało nam się ten dom odbudować. Od dwudziestu lat jest tam dom opieki dla osób starszych. I powiem Wam, dla mnie jest to wielka radość i łaska chodzić po tej ziemi, po której chodziła nasza matka Józefa i służyć tym ludziom, którym ona służyła. Jest w naszym domu pani, która kilkadziesiąt lat temu była właśnie jako dziecko. Uczęszczała do ochronki. Później wyszła za mąż, wyjechała za granicę, wiele lat tam pracowała. Kilkanaście miesięcy temu wróciła do naszego domu, bo takie było jej marzenie, aby ostatnie lata swojego życia spędzić w tym domu, gdzie spędzała dzieciństwo. I powiem Wam, dla mnie było niesamowitym doświadczeniem, kiedy powiedziała mi, że pojednała się z Chrystusem po czterdziestu latach życia bez Boga. W naszym domu codziennie rano spotykamy się na Eucharystii, codziennie spotykamy się na modlitwie różańcowej, a w Wielkim Poście rozważamy mękę Pańską. Omawiamy problemy współczesnego świata, problemy naszych rodzin, naszej ojczyzny, prosimy o pokój. Modlimy się w intencji wszystkich naszych ofiaroda-, ofiarodawców, darczyńców i tych wszystkich, którzy nam dobrze życzą, którzy proszą nas o modlitwę. Dla mnie jest to dom wyjątkowy, dlatego że w tym domu ludzie doświadczają miłości. Jak chodzę do naszych podopiecznych, to tak naprawdę im niewiele potrzeba. Potrzeba bycia z nimi, bliskości, czułości, przytulenia, wysłuchania tego, co mają do powiedzenia. Przyszła do nas kilka miesięcy temu pani Olga. Bardzo długo była zwinięta na łóżku, taki kłębuszek. Chodziłam do niej i pytałam, czemu tak jest, czemu nie przychodzi do kaplicy, czemu nie chce uczestniczyć w terapii zajęciowej. A ona mi powiedziała, siostro, tu jest taka cisza, ja chcę odpocząć. Była wcześniej w innym domu, opowiadała mi, czego tam doświadczyła. Nie będę wam tego powtarzała. Była bardzo smutna, na plecach miała duży, naprawdę fizyczny garb. Po kilku dniach chodziłyśmy z siostrą pielęgniarką, rozmawiałyśmy z nią. Zapytałam panią Olgę, czy chciałaby się wyspowiadać. Była bardzo smutna. Powiedziała mi, siostro, ja byłam wierząca, przyjęłam chrzest, pierwszą komunię, nawet sakrament małżeństwa zawarłam, ale na wiele, wiele lat zapomniałam o Panu Bogu. Żyłam bez Niego. Ja nawet nie wiem, jak się spowiadać.
Przygotowałyśmy ją do spowiedzi i wyobraźcie sobie, kiedy po spowiedzi siedziałyśmy we trzy razem na jej łóżku, płakałyśmy ze szczęścia. Bo to, co powiedziała nam pani Olga, do końca życia zapadła, zapadnie w moim sercu. Powiedziała, że nigdy wcześniej nie doświadczyła takiej miłości, jakiej doświadczyła w sakramencie pokuty i pojednania. Powiedziała, że to tak, jakby ktoś z niej zdjął ogromne ciężary. Ona naprawdę fizycznie się zmieniła, jej twarz promieniała radością. Była u nas jeszcze kilka miesięcy, szczęśliwa, radosna. W tym roku odeszła do Pana i też w pięknych okolicznościach, bo po dwudziestej trzeciej zadzwoniły do mnie dziewczyny, że z panią Olgą coś się dzieje. Zeszłam na oddział. Rzeczywiście leżała, była do końca świadoma. Zapytałam, czy chce jechać do szpitala. Powiedziała, że nie. I zapytałam, czy zaprosić księdza. Powiedziała, że tak. O dwudziestej czwartej przyjechał kapłan i tu taka moja prośba, nie bójcie się wzywać kapłana wtedy, kiedy ktoś w waszym domu choruje. To jest niesamowita łaska. Przyszedł ksiądz, wyspowiadał panią Olgę, udzielił sakramentu namaszczenia chorych i piętnaście minut po spotkaniu z kapłanem pani Olga odeszła do wieczności. Otoczona naszą modlitwą, bo byłam ja, była siostra pielęgniarka i dwoje opiekunów. To jest niesamowite, bo odeszła pojednana z Chrystusem, prosto w ramiona kochającego, miłosiernego Boga. Moi drodzy, to jest wielki dar być z osobami starszymi, dawać im miłość, ciepło. Pamiętam, kiedyś przyszła jedna z córek naszych podopiecznych i zadała mi pytanie: siostro, czym wy ich karmicie, że oni tak długo żyją? Ona pracowała w szpitalu i zastanawiała się z lekarzami, co jest grane, że w naszym domu ludzie bardzo długo żyją. Mamy panią, która jest już u nas ponad piętnaście lat, jest osobą leżącą i jest naprawdę szczęśliwa. Nigdy nie słyszałam, żeby narzekała, a jest przykuta do łóżka. Co ja mogłam odpowiedzieć? Dajemy im miłość, bo tylko to daje poczucie prawdziwego szczęścia. Moi drodzy, kilka lat temu postanowiłyśmy, że rozbudujemy nasz dom, bo chcemy tej miłości dawać większej ilości osób. Niestety zastała nas pandemia, nasze środki finansowe się skończyły. Dlatego korzystamy z dobroci i życzliwości kapłanów, którzy zapraszają nas do swoich parafii i pozwalają przeprowadzać zbiórki, aby nasze marzenie, rozbudowa naszego domu opieki została ukończona. Dlatego bardzo dziękujemy księdzu proboszczowi za możliwość spędzenia tej pięknej niedzieli razem z wami na modlitwie.
Za to, że pozwolił nam, aby dzisiejsze ofiary, które złożycie na tacę, były przeznaczone na rozbudowę naszego domu. Z całego serca dziękujemy za każdy dar, czy ten materialny, czy modlitwę w naszej intencji, aby znaleźli się ludzie o wielkich, szlachetnych sercach, którzy zechcą nam pomóc, aby nasze marzenie się zrealizowało, aby jak najwięcej osób mogło spędzić ostatnie lata swojego życia w naszym domu, w tej przystani nadziei. Ja teraz chciałabym zaprosić siostrę Erikę, żeby powiedziała do Was kilka słów w swoim ojczystym języku i zaśpiewała dla Was piosenkę. To będzie piosenka o naszej matce założycielce. Po mszy świętej będziemy mogli też wziąć ze sobą obrazek do domu, gdzie będzie modlitwa do naszej matki założycielki. Zachęcam, aby modlić się o cud za jej wstawiennictwem. Tak naprawdę czekamy tylko na ten cud, aby ona została ogłoszona błogosławioną, a w przyszłości wierzymy, że również świętą. Organizujemy również rekolekcje wakacyjne dla młodych ludzi. Gdyby ktoś z tej parafii chciał na takich rekolekcjach być, przeżywać te rekolekcje, to proszę się zgłosić do siostry Rozalii. Ona od kilku lat w każde wakacje spotyka się z młodymi osobami, aby już właśnie od samego początku zasiewać to Boże ziarno miłości w sercach młodych ludzi. Często myślą, że to są rekolekcje powołaniowe. Nie, to są rekolekcje, gdzie doświadczamy obecności Pana Boga przez piękno przyrody, przez spotkanie z drugim człowiekiem i właśnie bycie, bycie dla siebie, poznawanie różnych ludzi z różnych stron Polski, wymienianie się doświadczeniami, ale też dzielenie się wiarą i Panem Bogiem. Dziękujemy za wszelkie dobro, dziękujemy za dar modlitwy i ze swej strony obiecuję, że również z naszymi podopiecznymi będziemy się modlić w waszych intencjach. Zapraszam siostrę Erikę.
Ndentse le Lezisole Erika Ngumo Cameroun Denche Job na Dami Fete Fetewe. La Mère Josepha nous a guidés dans la vie, une vie fondée sur la passion du Christ. La Mère Josepha nous a guidés dans la vie, une vie fondée sur la passion du Christ. Merci Mère, merci Mère, merci Mère, Mère Josepha,
Powstańmy, kochani, i wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Jezusowi Chrystusowi, który oczekuje naszej osobistej odpowiedzi na pytania, za kogo Go uważamy, zanieśmy pokorne prośby. Módlmy się za papieża Leona, biskupów i prezbiterów, aby hojnymi byli szafarzami sakramentów świętych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za tych, którzy w tym roku przystąpili do pierwszej Komunii Świętej, aby w swoim sercu zawsze mieli miejsce dla Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za siostry pasjonistki, aby dobry Bóg obdarzał ich licznymi świętymi powołaniami i obdarzał ich łaską i błogosławieństwem do ich pracy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O ustanie wojen na świecie, aby nastał upragniony pokój. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I za zmarłych, których polecamy w tej Eucharystii świętej pamięci Józefa Sylwestra Szaflik, aby radowali się niebem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I za nas samych, abyśmy ukochali mszę świętą i jak najczęściej przyjmowali ciało Chrystusa do naszych serc. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, nasz Zbawicielu, wysłuchaj tych modlitw, umocnij naszą wiarę i jedność, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Na procesji pozostańmy w postawie stojącej.
Amen. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą Jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, Hosanna, na wysokości. Hosanna, Hosanna, na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, Hosanna, na wysokości. Hosanna, Hosanna, na wysokości. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami.
Idzie mój Pan, idzie mój Pan, On teraz biegnie, by spotkać mnie. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, On teraz biegnie, by spotkać mnie. Mija góry, łąki, lasy, by komunii stał się cud. On chce chlebem nas nakarmić, by nasycić życia głód. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, On teraz biegnie, by spotkać mnie. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, On teraz biegnie, by spotkać mnie. Mija góry, łąki, lasy, by komunii stał się cud. On krwią swoją nas napełni, w sercach naszych sprawi cud. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, On teraz biegnie, by spotkać mnie. Idzie mój Pan, idzie mój Pan, On teraz biegnie, by spotkać mnie.